A więc wow, siemano moi drodzy, ja jestem oczywiście Jart i dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam pewien item, który jest, no nie ukrywam, że na ten moment jednym z rzadszych itemów w grze, ponieważ jest on dostępny tylko w wielu krajach, e, tylko poprzez kupno jakiegoś itemu związanego z Fortnite'em i przy okazji dostajecie e, ten item. Czyli oczywiście mowa tutaj o Merry Mint Axe, e, dokładnie tak. Kilof ten ogólnie jest dostępny od wczoraj, albo nie, w zasadzie chyba od dwóch dni, e, ponieważ z tego co wiem, to chyba wyszedł piątego bądź czwartego listopada, nie jestem pewny, ale no jestem po prostu ciekawy, co z tego wyjdzie. E, tutaj go zresztą możecie zobaczyć troszkę na kamerze, tak on się prezentuje. Nie ukrywam, że no ładny jest, ładny jest. Jest to przerobiony kilof e, tego, tej świątecznej pałki, tego świątecznego lizaka, który był dostępny rok temu i dwa lata temu e, na święta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście, żeby dostać to, e, musiałem zakupić przedmiot. Jaki przedmiot już wam pokazuję, moi drodzy, jest to ta lama. No niestety nie udało, nie, nie, nie da się tylko kupić tego i po prostu tyle, mieć to z głowy, tylko trzeba dokupić jakiś przedmiot i przy okazji ten kilof tutaj dorzucałem, więc dokupiłem sobie taką lamę. Oczywiście sobie <laughs> będę tutaj, bo nie wiem czy wiecie, ale sobie zrobiłem małą kolekcję tych popów, dlatego e, tutaj lama przychodzi do kolekcji i, e, i, i no, no lamę, lama, mm, lama tutaj ciebie odstawimy oczywiście, a oczywiście tym się na ten moment e, skupimy. Także co tu piszę? Tu jest w ogóle w trzech językach różnych napisane. E, w niemieckim, w angielskim oraz we francuskim chyba. O ile dobrze wiem. Chociaż jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić. Więc tak, piszę tutaj, że kod może być użyty tylko raz, że przypada jeden kod tutaj na jedno konto i ogólnie kod wygasa czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Dlatego no my się oczywiście nie musimy śpieszyć, na chillku sobie to zrobimy i e, zobaczymy, jak ten kilofik wygląda w gierce. I jeszcze mam dla was taką sprawę. Ehm, jeszcze słuchajcie, postanowiłem, że zrobię taką małą rzecz, e, ponieważ no nie jest to jakiś mega wydatek. Co prawda ja udało mi się zdobyć ostatnią, e, ostatnią ofertę na tego lizaka. Większa dostawa chyba tam będzie w czwartek, o ile się nie mylę, ponieważ wczoraj aż była pierwszy raz w historii u mnie w mieście, ponieważ moje miasto to jest tak naprawdę wieś. <laughs> Ehm, ogólnie była, była pierwszy raz w historii taka kolejka po jakieś przedmioty w ogóle. Nigdy takiego czegoś wcześniej nie było u mnie w mieście. E, właśnie ze względu na tego, na tego, na tego lizaczka. E, dlatego no nie udało mi się więcej par wybrać, ale obiecuję wam, że pójdę do sklepu jeszcze, dokupię sobie te parki i zrobię na tego lizaka giveawaya i jakieś wyniki konkursu może będą za tydzień. Także jeżeli chcecie wygrać takie coś, musicie napisać po prostu jakiś pozytywny komentarz, zostawić oczywiście swój nick i e, będziecie mieli szansę wybrać sobie taki, e, wygrać, wygrać sobie taką, taką, taką lizaczka. Dlatego pamiętajcie, że możecie wygrać i, e, i tyle. Także przejdźmy teraz do zdrapania tego kodu i wpisania go na naszej stronie. Ja tutaj jeszcze w spodenkach wiem, że mam jakieś funty czy coś, także weźmiemy sobie jakiegoś funta tutaj. E, funt jest oczywiście szczęśliwy i e, zdrapiemy sobie to. Także moi drodzy, let's go.
Dobra, więc kod jest zdrapany, wy oczywiście to macie zacenzurowane, ale yy, no jest kodzik, widzę, że jest on troszeczkę mało widoczny, szczerze mówiąc, ale jest, także teraz to, co nam zostaje, to po prostu przeniesienie się na stronę Epic Games i wpisujemy ten kod i lecimy z tematem. Dobrze, a więc moi drodzy, jesteśmy z powrotem, no jak widzicie, tak to się prezentuje. Tutaj wam jeszcze tak pokażę, żebyście widzieli, tak to wygląda, odbierz nagrodę i musimy podać kod dostępu. Więc to, co po prostu robimy, no to ja sobie tutaj wpiszę ten kod z tego, z tej kartki. Klikamy realizuj kod i zobaczymy, czy to działa. Uwaga, uwaga, Merry Mint Axe. Aktywuj. Pyk, udało się. I teraz chcesz pobrać Fortnite, pobierz te. Także z tego, co piszę, udało się. E, mamy to odblokowane. Teraz tylko po prostu e, musimy wejść na Fortnite'a i zobaczyć, czy to faktycznie działa. Także no, testujemy. A więc moi drodzy, wczytuje się nam gra. E, zaraz oczywiście od razu przejdziemy do trybu Battle Royale, bo jestem mega ciekawy, co z tego będzie. Także uwaga, klikamy Battle Royale. Nagrywa się, nagrywa się, bo nic nie jest ustawione, także uwaga. <laughs> Wczytywanie i... Dobra, graj. Mamy, moi drodzy, mamy epicki zbierak miętówkowy, odświeżająco świąteczny, część zestawu lodowe starcie, także oczywiście automatycznie klikamy wyposaż i lecimy, słuchajcie, od razu grać solóweczki, solóweczki, zaraz zobaczymy, jak ten kilof, o, no mega on wygląda, ja sobie oczywiście standardowo dodam go do ulubionych, no i kozacko, i o to chodzi. O co mi chodziło wcześniej? No to jest praktycznie ten sam zbierak, nie? Tylko ten świeci od razu, a ten y, świeci z chwilą, y, kiedy zabijemy graczy, jak dobrze wiecie, bądź nie wiecie. E, dlatego no testujemy, klikamy ten kilof i od razu lecimy testować nasz kilof. Dobra, a więc skaczemy, moi drodzy, i mamy nasz zbierak już w ekwipunku, więc no jestem naprawdę mega, mega podjarany, bo no kurde, no fajnie, bo to jest jeden z rzadszych itemów w tej grze, nie? Um, a ja trochę już te konto się moje zamienia, szczerze mówiąc, w Fortnite'a w takie konto kolekcjonerskie, bo kupuję tak naprawdę każdy pakiet i tak dalej, nie? Ale no mimo wszystko zobaczymy, zobaczymy i mam nadzieję, że chociaż kogoś teraz zabijemy. E, także mamy tu jakieś itemki, tutaj mamy, o, tutaj mamy taktykala, także będę ten. Dobra, leży jeden. Ktoś tu wbił, nie? Od razu. Ale mnie chłop zabił, zabrał fraga, ale wywalone. Daliśmy radę, chociaż dwa fragi mamy na początek. Dobra. No i gitara, gitara, gitara na razie idzie. <laughs> Nie no, kozak jest naprawdę ten kilof. Naprawdę ten kilof mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. Bardzo. Taki świeci, świeci się. Ja lubię, jak coś świeci, <laughs> kurde, bo wtedy jest taki żywy, spoczko. Dobra, nad nami jest chyba skrzyneczka. Z tego, co słyszę.
Dobra. Tutaj mamy jeszcze ten, dobra, tutaj jakiegoś typeczka mamy, słyszę. Idzie. Nad nami jest. Dobra, zabity kolejny. Myślałem szczerze mówiąc, że zdedam, bo tak trochę mi zadał hitów. Dobra, zabity kolejny. Dobra, na chillku. Yy, I teraz on miał aptekę, nie? Dawaj mi tą aptekę. I miał zielonego taktykala jeszcze, dobra. Dobra, ja sobie tutaj na chillku się schowam. Jest, gdzie ja wziąłem? Ja nie wziąłem tej apteki. Dawaj mi tą aptekę. Ty. Dawaj. Dobra, tu się już uleczy, wywalone. Nie zdedam chyba, przynajmniej nie powinienem. O, dobra, weźmiemy sobie tak. No i pięknie, pięknie, mamy aptekę. I lecimy od razu. Przeładujemy sobie ammo do M-ki. Weźmiemy sobie jeszcze ammo stąd. Kewiki by się przydały, nie? Kewiki by się przydały i to wciul, szczerze mówiąc. Jest skrzynka. No z mocami też trochę nie za fajnie stoimy. No, nie ma kewików. Dobra. Tutaj jest jakaś skrzyneczka. Ona jest nieotwarta jeszcze. Kewiki jakieś? Kurde, nic. Dobra, wędka. Yy, dobra, ja sobie te bandaże na razie wywalę. Jest tu gdzieś skrzynka, słyszę. Gdzie jest ta skrzynka? Pod nami ona gdzieś jest. Dobra. Dawać mi kewiki, czemu mi nie, nie lecą kewy? Ja potrzebuję kewy, drodzy, moi drodzy. Halo, halo. Dobra. Dobra, nie no, kozacki jest ten kilof, naprawdę. My... O, mamy kewiki, dobra. No i o to chodzi, dobra. To ja sobie teraz wezmę. Mamy typeczka. Oj, ani razu go nie trafiłem. Oj, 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 oj. Dobra. Będzie build fight. Dobra. Gdzie on jest? Wow, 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 ale dostałem teraz, nie? Ale dostałem teraz i to wciul. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, ja uciekam, ja uciekam. Nie, nie ma opcji, ale dostałem bułę, nie? To jest ostatnia rzecz, którą się, której się spodziewałem w ogóle, nie? Muszę uciekać, bo dobra, mam bandaże, mam bandaże, mam bandaże. Dobra, chwila skupienia musiała pójść, ja się muszę uleczyć, nie? Ja cię kręcę, już myślałem, że zdedam, naprawdę, na chillku myślałem. Dobra, dwa H P. Znaczy, Boże, dwa H P, Jezus, ja gadam. dwadzieścia sześć osób chciałem powiedzieć, a nie dwa H P. Ja się uleczę, tam do końca, ja miałem w sumie dwie apteki, nie? Kurde, ja tą potkę jeszcze wezmę. O, jest apteka.
Dobra, ja się uleczę tą apteką. Chociaż nie wiem, czy to jest bezpieczny pomysł w sumie. Dobra. Idzie, idzie, idzie. Ja zaraz na niego wyjdę, nie? I go zabiję. Ale ja maców nie mam, ty, to co, o czym my gadamy w ogóle? O czym my gadamy, jak ja maców nawet nie mam, dobra. Trochę jest do strefy, co? On się z kimś tam strzela. Nie, nie ma go na blisko. Jest gdzieś dalej. Siema. Chyba będzie bieg mordeczka do strefy. Łoj, dostałem. Ale, ale mało dostałem na szczęście. On będzie podjeżdżał mnie? Nie, nie podjeżdża mnie nawet. Ucieka, ucieka. Pewnie będzie szedł na te schody zaraz. Nie, on dalej idzie. Nie. Prawie, prawie dostał. Dobra. Słuchajcie, ja pójdę naokoło chyba, nie? To będzie... Chociaż nie. Nie, mi naokoło się nie opłaca. Dobra, dawaj mi szybko. Rybkę jakąś. Szybko, szybko, szybko. Jakąś siorbo rybkę najlepiej. Czemu mi to nie ten? Dawaj, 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 szybko, bo strefa idzie. Ja sobie motorówką tam podpłynę. Dawaj jakąś rybkę, rybkę, rybkę. Siorbo rybkę najlepiej. No i o to chodziło, dobra. Yy, dobra. Oj, dawaj mi to. Dobra, ja idę po motorówkę i od razu lecimy do strefy. Dobra, jestem już w strefie. Jestem już w strefie. Na silku dobiegłem, nikt mnie nie strzelał. Także jest gitara, jest gitarka, naprawdę. Ciekawe gdzie, ciekawe gdzie teraz w sumie będzie strefa, jestem ciekawy, no. Macy. Macy to jest w ogóle główna rzecz, na której się teraz musimy na ten moment skupić, bo jest bieda, straszna bieda. O, właśnie dostałem ze snajpy. Także się na szybko muszę uleczyć. Chyba że nie zdążę. Sekunda. Dobra, zabiłem go na hita, e, także łatwo, dziękuję bardzo. To jest właśnie ten wyczucie, nie? To jest moje wyczucie. Nie ukrywam, że się cieszę, że go zabiłem. I to bardzo dobrze. Dobra, zabity kolejny, sześć fragensów. Ta motorówka jest tak głośna, dlatego pamiętajcie, e, to jest taki protip dla was. E, nie jedźcie motorówką najlepiej, <laughs> bo jest głośna. E, I po prostu wszyscy was będą słyszeć, tak jak właśnie ja przed chwilą zabiłem ziomka na chillku. Dobra, weźmiemy sobie to, to, ja sobie to tak rozłożę. Chłop nawet nie miał leczenia żadnego, zacznijmy od tego chyba, co? Nie miał leczenia w ogóle. Dobra, to ja bym sobie w ogóle... O, tu było leczenie i kozacko. I tak to my możemy teraz, nie? Grać. Dobra. E, no dawaj. A, szybko, bo mnie zaraz zabije ktoś. Dobra, ja sobie tak rozłożę Q.
Dobra. No i oczywiście, to jest, słuchajcie, to wszystko dzięki kilofowi. Jezu, mówię, nie jedźcie łódką, on sam jeżdżę. <laughs> Przypadkowo. Dobra, jeszcze siorborybka jakaś by się przydała. Jakby dropła siorborybka teraz, o, proszę bardzo, tactical. Jakby teraz dropła siorborybka, to bym był szczęśliwy, szczerze mówiąc. I tam właśnie typ na mnie kampi zawki, ale chyba coś nie widzi mnie. Właśnie on prawie też zdedał. Ja mam złotą awkę, więc powinien na hita wpaść, no ale zobaczymy, nie? Gdzie on jest tutaj? No i właśnie o to mi chodzi. Na hita padłeś, mordeczko najlepsza. siedem fragmentów, not bad, not bad. No i dobra, i co miał? Skara jeszcze, jejku, no piękne te itemy są, naprawdę, no. Jestem zadowolony, jestem zadowolony. Daleko do strefy, trochę mam maców, yy, jest troszkę do strefy, ale wodą sobie popłyniemy. Mi się wydaje, że to będzie najbardziej rozsądna opcja na ten moment. Mamy tam jakieś małe łowisko, to fajnie jakby siorborybki by płynęły. I w sumie chyba strumień wody będzie płynęła woda nie pod prąd, tak, bo w tą stronę będzie ona płynęła z górki, dobra, to na chillku dojdziemy do tej strefy, nie? Tylko no nie mówię, niech ta siorborybka dropnie chociaż, to będę naprawdę szczęśliwy, nie? Jak siorborybka dropnie, to będę so happy. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Dawaj, dawaj, no. Siorborybencja. No, do, o to chodzi. Właśnie szanuję, szanuję. Dziękuję bardzo. No i mam stukewa. Także teraz będziemy... Tu są kolejne łowiska, ale już nie będę tracił czasu. Ja z tą wodą podpłynę. Tam w ogóle coś się dzieje. Chyba, czy nie? Nie, czy tam... Nie, tam były budowle. No i swoją drogą oczywiście, jeżeli ktoś mnie jeszcze nie, yy, tutaj nie ma mojego kodu wpisanego w sklepie, to zapraszam, kod Jartu, yy, zakładka sklep z przedmiotami. Jeżeli będziecie chcieli coś kupić na przyszłość, to będzie mi bardzo miło, yy, ponieważ jak będę widział wystarczającą ilość wspierających, to oczywiście będą, będę robił konkursy yy, co każdy odcinek, przynajmniej tak planuję, ale to potrzeba dużo wspierających, dlatego yy, no, tyle. Dobra, i mamy właśnie kolejnego ziomeczka, który padnie z awki. Przepowiedziałem, przepowiedziałem. E, tam jest jeszcze jakiś chłop, który mnie strzela. Prawie zdadał. E, no, także co on tutaj miał? Jakieś itemki chyba miał ciekawe, nie? Tak mi się wydaje. Ciekawe miał itemki, proszę bardzo. E, no, jakieś matsiki, dobra. I teraz tam się nawalałem, także ja oczywiście z racji tego, że jestem niedobry, to wbiję im na trzeciego. Gdzie oni są? Właśnie chłop dostał za sto szesnaście. I e, chciałbym go dojechać, nie ukrywam. Jak on się trzyma?
Jezu, nie umiem strzelać, nie umiem strzelać, nie umiem strzelać. Przepraszam, mój błąd. Ja mówię, ja czasami mam takiego aima do dupy, za przeproszeniem, że to jest tragedia, nie? Także naprawdę was przepraszam. Nie wiem, co ja robię, ale czasami mi niektóre hity takie wpadną zarąbiaste, że no to będzie hicior. Dobra, przydałoby się tą gierkę wygrać, nie? Bo to jest pierwsza gierka w ogóle. Także no naprawdę by było kozacko, gdybym ją wygrał. Dobrze, że ten chłopak miał apteczkę w ogóle. To mnie naprawdę bardzo cieszy. Ja sobie wszystko przeładuję na chillku, no i dobra. Łowiska jakieś są? Tam jest jakieś łowisko, ale nie wiem, czy jest sens. Dobra, ja może pójdę do strony strefy i po prostu tych ziomków będę wyczajał. Mam bardzo dużo maców, więc nie powinienem, nie ma mowy w ogóle o przegraniu. Yy, nie, że, że nie, nie muszę się build fightować, no na pewno. Nie odpuszczę tak łatwo. Ale fajnie, jakbyśmy pięćdziesiątkę jeszcze znaleźli, a ten ziomek miał pięćdziesiątkę, o ile pamiętam. Dobra, to ja szybko pójdę po tą pięćdziesiątkę, tu nie ma nigdzie wody, nie? To ja tą wędkę wywalę. Ja tą wędkę wywalę od razu. Yy, I tyle. Kurde, mam nadzieję, że zdążę. Mam nadzieję, że zdążę po tę pięćdziesiątkę jeszcze pójść, bo ta pięćdziesiątka może mi uratować życie, nie? No dawaj, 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 szybko. Uff. Dobra. Trzy pięćdziesiątki! Przecież ten chłop był, nie wiem, przecież ten chłop jest niemożliwy. Trzy pięćdziesiątki ziomek miał, nie? Ja cię kręcę, żebym wiedział, to bym od początku to wziął, nie? Dobra, ja się tutaj dojdę do strefy i od razu się obuduję z metalu. E, I no będziemy iść na resztę, nie? Także tam są jakieś ziomki, który... Nie, ktoś skolapsował, to dobra, jestem w strefie, także... E, także no, pijemy pięćdziesiątkę. Pijemy pięćdziesiątkę. I powinniśmy ten jeszcze, ta myszka mi przeszkadza. Jezu, ja naprawdę sobie muszę kupić chyba bungee. Dobra, ten chłop gdzie był? Tam się nawala z kimś, tam się nawala z kimś. Czy on będzie szedł tutaj? Ja jestem chyba król snajpy, naprawdę. No chłopie, on zdedał. Teraz pora na ciebie. Prawie dostał, widziałem to, widziałem to, no po prostu przeleciała ta strzała obok niego, nie? Dosłownie. dziesięć <laughs> fragów, z czego chyba cztery są zawki. Hello, Benz. Każdy się nawala zawki w ogóle, zauważyłem. No ale dobra, chill. Patrzcie tam jeszcze, patrzcie, co się tam dzieje. Oj, oj, oj. Ja nawet po tej temie nie idę wywalony. Przecież to tym bardziej, że są w strefie, no właśnie, więc to, to kompletnie nie ma sensu. Myślałem, że zabiję, ale dobra, niech będzie. Dobra, let's go. Bardzo dobrze idzie. dziesięć fragensów. Siemanko.
Byłby przypał, gdyby teraz się film nie nagrywał, bo tak patrzę i mówię, o, czy jest na pewno nagrywanie włączone? <laughs> Bo gdyby nie było, to byłby taki leciutki przypał. Siema, mordo, tam ktoś chyba walczy. Siema, siema. Tam się nawalają. O, właśnie chłop otworzył dropa i właśnie chyba z deda zaraz. Obym nie dostał z tej strony, ale w sumie mogę zobaczyć, gdzie ten ziomek był. Chociaż nie wiem, czy zobaczę, to w ogóle nawet nie jest moje, nie? Gdzie on idzie? Wiem, że ten chłopak skądś szedł, ale nie wiem skąd. O, siema. Czy ty właśnie we mnie nawalasz? No dawaj, gdzie ty jesteś? Też bym ci nejdy porzucał, ale no nie mam nejdów, nie? No, tutaj chyba ziomek chce się buildfightować, mordeczko. I, ale oczywiście ten będzie kolapsował, nie? Nie buildfightuje się. Dobrze, dobrze, strzelaj, strzelaj. Ej, w sumie? W sumie, w sumie, mordo, dawaj, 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 no. Kolapsujemy go, dobrze. No i o to chodzi, no i to jest właśnie duo teammate, to jest najlepszy duo teammate, pięknie. Kumpel, dobra, dawaj. Pięknie, kolapsik poszedł, chłop się tam se zbudował wieżę, coś nie pykło chyba, nie? Dobrze, dobrze. <laughs> Śmieszna sytuacja, szczerze mówiąc. Tam ktoś jest? Nie. Dobra, czyli tutaj nikogo nie ma? Nie ma. Prawie, prawie dostał. No ma high ground na razie, więc jest gicior. Ten chłop tam stoi, jest, są trzy osoby jeszcze, więc pewnie ten chłop, co y, wtedy wyszedłem z strefy, co on gonił... Tam, tam gdzieś powinien być chłopek jeszcze, nie? Moja strefa, kozacko. Dobra, ee, to ten ziomek kampi w domku. Dam se łeb uciąć, że ten chłop kampi w domku, nie? Ten, co go ja wcześniej próbowałem strzelić tam, gdzie był coś. Eee, także no, tam jest w ogóle chłopaczek. Mordo, jesteś pewny? Are you sure about that? Prawie dostał. No dobra, chłop idzie do krzaka. Jak nic, nie? Chłop się będzie chował w tym krzaku, nie? Ja już to widzę. O, prawie, no. No dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Kamp, kamp. Trzeba, nie? No ja tak mam strefę, więc mam wywalone, ale no... No właśnie. I chłopiec do... O, tam jest. Da właśnie dostał za sto szesnaście. Nie no, przecież ja ich będę podjeżdżał. No przecież to nie ma sensu tak czekać.
O, właśnie kogoś zabiłem. Siema. Właśnie typa zabiłem. Nie wiem, jakim cudem chłopa zabiłem, nie? A w burzy się zgubił. Siema, mordeczko. Dobra, czyli tylko ty zostałeś, nie? Czy to będzie frag z awki? Dostał właśnie dwadzieścia osiem. Tylko ci główka się wychyla, co, mordeczko? Zbiłeś mi pięćdziesiąt kewa, także pozwól, że sobie wypiję jeszcze tylko pięćdziesiątkę. I lecę na ciebie od razu. Tak o, od buta. Co on kombinuje? On się w krzaku chowa, nie? Ty no, nie, nie jest chyba pode mną, nie? Ty, ty no dobrze, w krzaku jest. Jezu, to był jakiś bambik totalny, nie? Także moi drodzy, ile fragensów e, dokładnie? Wygrany mecz w ogóle to jest była moja pierwsza solówka chyba wygrana w tym sezonie, bez kitu. Bo ja tylko areny gram, oddziały, szczerze mówiąc. Także ile fragensów było? Powiedzcie mi, statystyki meczu. Fragów było dokładnie trzynaście. A nie czternaście przypadkiem? Mi się wydało, że czternaście. No dobra. Także bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Oczywiście, jeżeli wam się spodobało, tak jak mówię, możecie zostawić łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie wspieracie, to oczywiście zakładam do zakładki sklep z przedmiotami. Eee, kod Jartu oczywiście bardzo zachęcam. No piękny meczek, piękne strzały z awki, nic tutaj nie było źle. No chyba że mój strzał taki... Eee, te strzały z pompy, chyba to był dziesiąty bądź dziewiąty frag, ale mniejsza. E, także przedstawiłem wam kilof, mniej więcej, chociaż mam nadzieję. Pamiętajcie, że jest konkurs, musicie napisać ładny komentarz oraz jakiś dobry nick i tyle. Także trzymajcie się, do zobaczenia i miłego dzionka. Pozdro dla was, piona. Bum.